Witajcie kochani. Dzisiaj witam Was z moim kotkiem, ponieważ w tym materiale opowiem, jaką funkcję duchową pełnią zwierzęta, dlaczego kobiety bardziej wolą koty, a mężczyźni psy, a także inne ciekawostki z nimi związane. Od zarania dziejów zwierzęta pełniły ważne funkcje w domostwach, głównie pełniły rolę strażników, tak jak psy. Koty zaś służyły do pilnowania, aby żadne szkodniki nie panoszyły się w domu. Dzisiaj już inaczej postrzegamy nasze kochane zwierzaki, gdyż stanowią one bardzo często dodatkowo funkcję terapeutyczną. Ponadto zaczynamy coraz więcej dostrzegać, iż nasze domowe zwierzaki stanowią bramę do innego świata, stając się naszym łącznikiem z nim. Kochani, w tym filmie skupię się głównie na dwóch rasach zwierząt, mianowicie na psach i kotach, gdyż stanowią zdecydowanie większą część członków naszych rodzin. Mimo to na przykład chomiki, świnki morskie, króliki, szynszyle czy inne zwierzęta posiadają jedną wspólną rolę, stanowią wspaniałą formę terapii, szczególnie dla dzieci oraz osób samotnych i cierpiących. No, kochani, nie da się tej roli pominąć i za to powinniśmy być im wdzięczni. Na wstępie koniecznie chciałabym zaznaczyć, że do każdej istoty żywej należy podchodzić z szacunkiem, mając na uwadze, że każda z tych istot jest siedzibą duszy. Zwierzęta, tak jak my ludzie, cierpią, płaczą, cieszą się, wściekają się, mają sny, a także kochają. Z tego względu nasze dzieci powinniśmy już od małego uczyć szacunku dla tych cudownych istot. I uważam, że każde dziecko powinno mieć w domu swojego pupila, gdyż uczy je obowiązkowości, delikatności, empatii oraz taki zwierzak staje się jako pierwszy jego przyjacielem. A w pierwszej kolejności skupię się na psach, gdyż one stanowią jednak większość w naszych domach. A kiedyś, moi drodzy, nie uświadamiano sobie oraz nie skupiano się na innych funkcjach psów, gdyż trzymano je przede wszystkim z powodów obronnych. Psy miały za zadanie pilnować dobytku przed nieproszonymi gośćmi przede wszystkim. Dzisiaj już wiemy, że na tym ich rola się nie kończy, a to za sprawą też wielu naukowych badań, w których udowodniono, że psy potrafią wspaniale leczyć zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Ponadto nie zapominajmy o roli przewodnika, na przykład dla osób z różnymi chorobami, szczególnie dla osób niewidomych. Są konkretne rasy psów, które szkoli się typowo pod funkcję przewodnika dla osób niewidomych. Towarzyszą takie psy swoim właścicielom wszędzie i są w pewien sposób ich oczami. Takie psiaki potrafią robić cuda, podają różne rzeczy, potrafią w odpowiednim momencie dać znać, że zbliża się zagrożenie.
Potrafią bez problemu przeprowadzić bezpiecznie właściciela przez jezdnię. <clears throat> Oczywiście taki pies nie jest dla takiej osoby tylko przewodnikiem, jakimś narzędziem, ale przede wszystkim najbliższym przyjacielem. Kolejną ważną rolą psów jest terapia. Psy bezsprzecznie są wspaniałymi terapeutami. Na podstawie wielu badań naukowych doszli naukowcy do wniosku, że psy potrafią wspaniale leczyć nasze skołatane dusze. Na podstawie badań, które zostały m.in. przeprowadzone w Sztokholmie, wykazano, że poprzez głaskanie i przytulanie psa zmienia się skład chemiczny w naszym mózgu, wytwarzając przy tym oksytocynę, czyli hormon miłości i przywiązania, a poprawiając tym samym samopoczucie. Także dobre jest dla osób przede wszystkim z depresją. A ponadto przebywanie z psami sprawia, że poziom stresu zostaje obniżony, tym samym obniżając nasze ciśnienie krwi. Terapia z psem łagodzi też objawy nerwicy, zaburzenia nastroju, pomaga także w łagodzeniu trudności szkolnych u dzieci, w zaburzeniach mowy i wzroku. Jeśli chodzi o tak zwaną dogoterapię, stosuje się ją na wiele schorzeń, takich jak autyzm, zespół Downa, dziecięce porażenie mózgowe, ponieważ działa ona na sferę emocjonalną i intelektualną oraz usprawnia rozwój motoryczny rehabilitowanej osoby. Moi drodzy, ponadto kochane nasze psiaki posiadają szósty zmysł. Udowodniono, że psy w specyficzny sposób zachowują się przed sytuacjami kryzysowymi. Potrafią swoich właścicieli uprzedzić przed burzą, przed przyjazdem innego członka rodziny, wyczuć złodzieja oraz wskazać chorobę u domowników, zanim oni jeszcze nawet ją wyczują, szczególnie w przypadku raka, epilepsji czy cukrzycy. Ten rodzaj szóstego zmysłu pozwala psom identyfikować ludzkie emocje, więc zanim ty pokażesz mu i zwerbalizujesz, co czujesz, on już zdąży to wyczuć i zareagować. Pod tym względem są bardzo wrażliwe i potrafią w czuły sposób przyjść i pocieszyć. A psy poprzez swoją empatię i wrażliwość są wspaniałymi uzdrowicielami, gdyż wszelkie choroby swoich właścicieli zdarza się, że ściągają energetycznie na siebie. No i tu, kochani, jest druga strona medalu, niestety często kosztem swojego własnego zdrowia, gdyż nie potrafią tych energii często zniwelować i zneutralizować. Stąd często psy chorują na wiele przypadłości typowo ludzkich i tutaj różnią się bardzo mocno od kotów, które są wspaniałymi odpromiennikami na wszelkie negatywne energie. Koty są dosłownie stworzone do niwelowania złych wpływów energetycznych oraz do usuwania schorzeń ludzkich. I tu, kochani, poprzez zdolność właśnie ich neutralizowania oraz usuwania potrafią doskonale leczyć, tym samym nie ściągając chorób na siebie.
Jeżeli kot już zachoruje, to najczęściej, kiedy już tych energii jest wokół niego bardzo dużo, często to się zdarza przy ciężkich klątwach. Koty, jeśli wyczują stany chorobowe, kładą się na tych miejscach i je neutralizują. Ponadto, tak samo jak psy, koty to wspaniali terapeuci. I tutaj kocią terapię nazywa się felinoterapią. Kontakt z kotem w tym wypadku działa uspokajająco i zmniejsza stres. Poprzez głaskanie zwierzaka, jego mruczenie i wydawanie monotonnych dźwięków. Działa to na człowieka bardzo kojąco i łagodzi nerwy. To automatycznie obniża ciśnienie krwi, poziom cholesterolu i trójglicerydów we krwi, redukując ryzyko chorób układu krwionośnego, np. zawału serca. Felinoterapia jest idealna zarówno dla osób starszych, jak i dzieci. I tutaj szczególnie ważną rolę odgrywają w przypadku dzieci autystycznych. Naukowcy zauważyli, że choć człowiekowi bardzo trudno jest nawiązać kontakt z dziećmi z tym schorzeniem, to kotu udaje się to idealnie. Potrafią tak jakby wejść z nimi w kontakt, co powoduje otwarcie się ich emocjonalne i uspokojenie się. To jest najtrudniejsza rzecz w przypadku tych dzieci. Często felinoterapia w przypadku właśnie dzieci autystycznych jest znacznie bardziej skuteczna niż dogoterapia. Dzieje się tak zapewne dlatego, że psy częściej są bezpośrednie i hałaśliwe, co dla takich dzieci bywa uciążliwe. Delikatność kotków wpływa łagodząco na osoby wrażliwe i nerwowe. No a dodatkowo nie sposób pominąć uroczych zachowań kotów, które samym swoim wyglądem potrafią rozczulić niejedno twarde serce. No, mnie po prostu rozczulają i rozbawiają za każdym razem. Uwielbiam po prostu koty. Dla mnie w ogóle kot to iście magiczna istota. Uwielbiam je najbardziej ze wszystkich zwierząt. Ale zresztą zapewne możecie zauważyć, że koty częściej są właśnie przypisywane kobietom, natomiast psy mężczyznom. I faktycznie najczęściej tak jest. A mówi się, że każda wiedźma powinna mieć swojego kota. Dzieje się tak zapewne dlatego, że kobiety są ściśle powiązane z energią lunarną, żeńską, natomiast psy z energią solarną, męską. Często kobiety, u których przeważają energie solarne, bardziej preferują psy, choć nie jest to regułą, ale bardzo często się tak spotyka. Wspomniałam, że koty są magicznymi zwierzętami. Koty świetnie poruszają się w świecie energetycznym. Większość ludzi uważa, że koty ściągają dosłownie złe energie z przestrzeni. I tu, moi drodzy, nie do końca tak jest. To znaczy chodzi tu o to, że koty mają taką niesamowitą umiejętność, że wyczuwają różnice potencjałów energetycznych w danym miejscu. Zatem jeśli odczują, że w danej przestrzeni jest duży przeskok energetyczny i to zarówno ten pozytywny, jak i negatywny, wówczas go neutralizują i wyrównują. Po to, aby powiedzmy zrównoważyć z poziomem energii w całej przestrzeni.
No, kotki uwielbiają takie miejsca. Bardzo często po zabiegach energetycznych, które wykonuję, mój kot wskakuje na stół zabiegowy i tam kładzie się z miną szczęśliwca, także klienci byli tego wiele razy świadkami. W związku z tą umiejętnością warto w miarę możliwości zadbać, aby kot miał możliwość przebywania na dworze, po to, aby mógł się uziemiać. W ten sposób następuje u nich wymiana energetyczna w celu pozbycia się nagromadzonej energii, w innym wypadku mogą zacząć chorować lub szybciej umierać. Co jeszcze? Kiedy śpimy, nasze ciała subtelne odchodzą od ciała fizycznego i idą na płaszczyznę astralną. Koty często towarzyszą nam podczas tych podróży astralnych lub chronią nasze ciało astralne, dbając o nasze środowisko przed negatywnymi istotami. No to między innymi dlatego lubią spać z nami w łóżku, ale nie tylko z tego powodu. Bardzo często ludzie określają koty jako egoistów, które widzą tylko swoje potrzeby, które nie przywiązują się do swoich właścicieli i chodzą tylko swoimi drogami. I moi drodzy, nic bardziej mylnego. Prawdą jest, że na zaufanie kota trzeba sobie zasłużyć, ale jeśli to się uda, kot będzie bardzo wiernym kompanem. Mam dwa koty i wiem, taka jest prawda. Wbrew pozorom koty bardzo tęsknią za swoimi opiekunami. Są również świetnymi informatorami co do intencji ludzi. Kot doskonale wyczuje, kto go lubi i jakim jest wewnętrznie człowiekiem. Jeśli uzna, że jest ktoś nieszczery, nie pozwoli się, można powiedzieć, do siebie zbliżyć. A koty uczą nas kochania bez zależności. Z energetycznego punktu widzenia często bywa tak, że ludzie, którzy mają trudności lub niedogodności w życiu z kotami, są ludźmi, którzy mają opór z wpuszczeniem miłości do swojego życia. Jeśli nie masz kotka, a nagle pojawia się w Twoim życiu taka znajdka, to znak, że na dany moment swojego życia go potrzebujesz. Może na dany moment powód pojawienia się takiego zwierzaczka jest dla Ciebie niezrozumiały, ale warto zaufać naturze i pozwolić mu zostać. Oczywiście bywają różne sytuacje w życiu i jeśli nie masz możliwości go przygarnąć, to ważne, abyś znalazł mu dom. Moi drodzy, kochajmy te istotki cudowne, bo zasługują na to w pełni z całego swojego jestestwa.